Szczękę mi jest do, do zdjęcia, tak? Chodźcie później będziemy robić.
Tak, koniecznie.
Co?
Dalej, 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 jeszcze, jeszcze kroczek, jeszcze dwa.
Czy ja jeszcze dalej
Tak, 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 tu tyłem, tak, spokojnie. Testament spisany, można się cofać.
Dlaczego nie? Irek, jak się nazywa ta funkcja, powiedz mi, że masz tak coś na wielu punktach?
F M sobie wciśnij i pewnie się się pokażę, żeby ją zmienić.
No,
Ale po co zmieniać, jak tak nie ma karty?
Ale ile tych kart jest.
Bo sobie później wyobrażamy, wiesz,
No idźcie mi dalej tam, tam idź dalej.
No,
No idź, zrobię ci...
Tak, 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 tak. Wybierasz punktowy, albo tam szeroki, albo jakiś tam centralny ważony, nie wiem jak tam Na, na, nazwane.
Wielopunktowy.
A tu nic? Żadnych
Czego tu żałuję? Zachód słońca, by ale nie, to jest kurwa słońce. A to było fajne. Jak Ramzes? Zeusie, podoba ci się?
Tak, panie.
Ale to za nisko jak na Zeusa, bo ten...
Teraz tam pójdę wyżej.
Wyższy, nie?
Olimp jest wyższy? No niekoniecznie.
No nie wiem, trzeba było sprawdzić, jaka jest wysokość.
Znaczy,
Zeus.
Uważaj, Zeusie, żebyś tam nie poleciał na dół.
A jakbyś wszedł na maszt i nam z masztu zrobił, nagrał film fajny.
Za chwileczkę, spokojnie.
Jak, jak